Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, z tej strony vladzio. To jest nowy odcinek z nowej serii Five Nights at Freddy's 2. Tak, już od razu mówię, że nagrywam drugi raz. A za pierwszym razem zdupiłem, bo wolałem faila. Ale nawet nie będę mówił, bo nie wiem. Dobra, powiem. Założyłem maskę i kamerę na raz. Niestety jak się tego buga zrobi, nie da się zdjąć kamery ani maski, więc naprawdę to było już przywalone, co zrobiłem przypadkiem. No ale dobra. Aj, dlaczego nie nagrałem piątej nocy? Ja po prostu nie grałem już w pierwszą część już od naprawdę bardzo dawna. Nie pamiętam już na pewno niczego, jak się w to gra. No, znaczy tak to będę pamiętał, ale nie będę już za bardzo w to potrafił grać. I zanim nagram, to potrwa na parę dni, więc tą piątą noc, no to no sorry, po prostu nie chce mi się grać. Jak będzie mi się chciało, nagram. Jak nie będzie mi się chciało, no to sorry. Prędzej, może kiedyś, może za jakiś czas nagram, ale póki co nagram. Kuźwa, język mi się plącze. Drugą część, potem nagram trzecią, zobaczymy. Potem może jakieś dodatki wyjdą mi Custom Nighty, szóste nocy i w ogóle inne takie pierdoły. Ale bez przedłużania zaczynamy tą zabawę z FNAFem. Grand Reopening, yeah. Ale powiem tylko jedno, ta gra, ta druga część nie jest w ogóle, w ogóle, w ogóle straszna. Da się przestraszyć, ale sama w sobie to nie. Jest za jasna i za słodka. Jest fajna, lubię, ale nie. Akurat na grę horror to się niezbyt pasuje. Ja Boże, pierwsza noc, pierwsza noc, nie. Może nagram dwie noce naraz, bo...
Hello? Hello, hello?
Nie, nie chce mi się. <laughs>
Hello and welcome to your new summer job at the new...
A niech sobie gada. Albo nie, nie, mutujemy go, mutujemy. Ja. No, co znaczy? To już w ogóle. Angle. Ja. Jak widać, tutaj przeszedłem już całą grę na 100%. Pierwszym, którym przeszedłem, to był Foxy Foxy tryb z Foxym, potem chyba właśnie było Ladies Night. Dostałem Chikę. Potem chyba Cupcake Challenge próbowałem przejść i tutaj mam widać Cupcake'a. No i potem tam jakoś tam poszło, już nie jestem pewien. Ale dobra, no to... Boże. Pierwsza noc jest nudna. Za pierwszym razem grałem to masakra, się tego bałem, że ja pierdzielę. Ale teraz gram to już od tak dawna. Tyle w to gram. To teraz częściej w trójkę, bo ona jest naprawdę świetna, świetnie zrobiona. Scott się z trójką naprawdę postarał. To naprawdę widać w tej tamtej grze, w trzeciej części, że naprawdę się bardzo postarał, ale naprawdę mi się bardzo trzecia część podoba.
Jakiś plakat w ogóle był z mangą, nawet nie wiedziałem. Nie zauważyłem. Jak widać, Fred. W ogóle tutaj górny prawy róg ekranu, tam gdzie są te. Jak one? Obrazki. Nie wiem czemu, ale ciekawe ten. Przepraszam. <clears throat> No. Chica ma jakby czarne oczy, tak jak w pierwszej części, jak nas atakują. Znaczy, Boże, w pierwszej części. W drugiej części na przykład to Chica, jak oczy jej wypadają, że tak się wyrażę. No, nie wiem, co się z nim nie dzieje, tak samo z jej dziobem. Ale to jest szczegół, panie i panowie, to jest szczegół. No właśnie, to ma... No już schodzi. To ona ma właśnie takie jakby czarne oczy i właśnie co jest dziwne, tutaj też widać. Tak samo z Freddy tutaj, nie wiem czy widzicie. Spróbuję tutaj... Nie, dobra. Nie da się, nie da się. No to jest serio dziwne według mnie. No co głównie trochę tutaj chodzi w tej drugiej części. Gramy jako Jeremy. No i po prostu jesteśmy na nocnej zmianie przez 5 nocy. Z tego co wiem, to po prostu się zamieniliśmy z jednym z naszych kolegów z fachu. I pilnujemy pizzerii. Mamy do tego do użytku maskę Freddy'ego w razie gdyby się animatroniki poruszały, żeby zmylić ich to, że to jest Freddy, ten prawdziwy Freddy, a nie ten, żeby nic tam nie zrobił, na przykład nie wrzucił nas do strojów, albo nie zdjęły z nas strojów. Ja. To już nie byłoby fajne. Jeszcze lepiej chociaż, nie wiem, zostać zgniecionym. Nie. Oba te się wykluczają. No dobra, no to gramy, nie no. Pierwsza noc naprawdę jest słabizna. Tak. Druga część, Boże. Puh, sorry, że się tak plączę. Druga noc naprawdę też jest dosyć słaba. Dopiero trzeciej coś się dzieje, bo wychodzą stare animatroniki, które jednak w niektórych momentach można się wystraszyć, jak zdejmują kamery. To już jest straszne. Całkiem. Nie. Po co ja używam tak zwaną taktykę przeze mnie? To jest pierwsza noc. Popatrzmy się na krwiożerczy wiatrak. Ona zaraz zabije. 2, 3, 2, 10, 9, 12, 15. Za nie wiem kiedy, bo nas nie zabije, ale... O, właśnie! Wiem, jak oni nas zabijają. Najpierw nas straszą, my mdlejemy. Jesteśmy przywiązani. Biorą ten wiatrak, zdejmują tą pokrywkę od przodu. I no tak... O, zaczyna się. Bunny! Bunny cool. I zdejmują tą pokrywkę. I tak do twarzy.
O kurde. <laughs> Takie I nam ten po mordzie tak przejeżdżają. Mhm. Tak. Mówię wam, to jest prawda. Te taki właśnie tak robią. Bo one przez to, że są, one mają własną inteligencję, bo jak Purple Guy zabił... Cześć! Jak zabił tę piątkę, ty... Proszę się, nie wiem czemu się straszył tego Golden Freddy'ego. <laughs> Ja pierdzielę. To było dziwne. Jak on zabił tę piątkę dzieci... Kuźwa. Bym to sfailował. Bo założyłem tą kamerę. Jej! Pierwszy jumpscare w nowej serii. Tak! Na nowo jak grałem. Jest wreszcie <laughs> pierwszy jumpscare. Najmniej straszny. Myślałem, że to już będzie koniec tego. I pies mnie szczeka. Ja. Jeśli w którym momencie się... Cika! I właśnie, u nas zdejmuje dziób. I coś tam jeszcze. Freddy już? Nie pamiętam, że on wychodził. Ej. Jak widać. Jeśli się okaże, że to przegram tą noc. Bo uznam, że jest za łatwa. <laughs> To byłoby chamskie. Oj, tak. A właśnie, Music Box. Ale jednak trochę tam potencjał ma tam gra, bo na przykład nie, mam jednak uczucie, że jednak zaraz coś mi tak z dupy wyskoczy, jak na przykład to, bo się nie wiem czemu tego dygłem. Jak to mi po prostu tak z dupy wyskoczy, no i mnie zabije, nie? No dobra, ale już mówiłem, że nagram drugą noc, nie wiem, nie chcę, chce mi się, nie chce mi się, chce mi się, nie chce mi się. Nie, nie chce mi się. Dobra, to co, my kończymy ten odcineczek. Następny odcinek postaram się nagrać jak najszybciej. Ja się nie każe to przerwą. I my się ciebie mutujemy. Nara. My się żegnamy. Łapki wydawajcie. A i komentujcie film, bo po ostatnim pod moim filmem jest trochę niezbyt ten. Niebrawo. Tak się wyrażę. Więc no, komentujcie, chociaż wyrażajcie swoją opinię, czy film był ok, bo to naprawdę mi pomaga. Na przykład dawajcie uwagę, na przykład mów czegoś więcej, coś opowiadaj, co to jest, opowiadaj o tej grze, coś cokolwiek, bo żeby po prostu te filmy nie były nudne. A, co, jak ja to zrobię? Aha. No to co? No to my się żegnamy i cześć! Nara!